Nie, no tego się nie spodziewaliśmy. Ogórki! Jeden oczywiście jest z galaretki, a drugi to zwykły kiszony. Z czego Mary się w ogóle nie cieszy. Monika, nie tracąc ani sekundy, ze smakiem zjada swojego ogórka. Jest przepyszny. A Mary wciąż ma nadzieję na cud. Ale czy on nastąpi po tych wszystkich jej złośliwościach?
Mhm.
Nie, ona na pewno tego nie zje. Ale Monika nie powinna się tak głośno śmiać. Ma za swoje.
Hmm.
Uff, challenge dobiegł końca. Jak szybko! Podczas gdy Monika się smuci.
Oh.
Mary świetnie się bawi w wannie z galaretką. Czy to jest sprawiedliwe? Może i nie. Ale Mary jest przeszczęśliwa.